Witam wszystkich, z tej strony uczony Marco. Jestem Karthusem na midzie. Gram oczywiście w League of Legends i mam nadzieję, że przedstawię wam dzisiaj jakieś ciekawostki, w jaki sposób y, ja gram przynajmniej Karthusem. Być może komuś się spodoba, by może usłyszy czego, coś nowego, może mu to pomoże i zachęcam do kupowania tej postaci. Yy, parę słów wstępu. Kim jest Karthus? Karthus to jest A P Carry, będzie zadawać masę obrażeń. Ma te swoje czte-, cztery główne trzy spele, czyli Q bombka, W spowolnienie za pomocą takiej dużej bramy, E Defile będzie zadawać ogromne dom-, obrażenia w zespołowych walkach i oczywiście słynny Requiem R, które zadaje obrażenia wszystkim jednostkom wroga na mapie, bez względu na to, gdzie się znajdują, no chyba że mają Zonię albo mają spell, które mogą niwelować. I teraz tak, w jaki sposób będę grał Karthusem? Ja gram Karthusem na Karthusa samobójcę. To jest y, moja ulubiona postać, bardzo lubię nią grać i w ten sposób mam nią super zabawę. Będę z-, po prostu wszystko ładował w Ability Power i w przedmioty, które pozwolą mi przetrwać kilka sekund dłużej w walkę. Będę mieć Zonię, będę mieć Wotę, oczywiście budki wiadomo. I moja postać ma tą dużą, y, duży plus, że będzie zadawać masę obrażeń. Bardzo prawdopodobne, że będę zadawał więcej obrażeń niż cała moja drużyna łącznie. Minus tej postaci, tego buildu, który będę stosował, jest oczywisty, że będę po prostu padał, padał jak mucha. Ale właśnie tak gram Karthusem i ostatecznie, y, opłaca się. Opłaca się dla całego teamu. Im mamy mocniejszy team, tym lepiej będzie Karthusem grać po prostu. To jest najbardziej chyba zespołowa postać. I teraz tak, Karthus zadaje, tak jak mówię, masę obrażeń. Zonia będzie potrzebna po to, żeby, y, wytrzymać w walce kilka sekund dłużej. I, y, co do moich masterisów i, y, moich run. Ja ku-, mam na starcie tylko siedem A P, co się wydaje karygodne, ale nie jest, ponieważ ja kupuję runy na Spellvampa. I runy na Spellvampa, y, są super. Na starcie mam, już pokazuję, o, nie załadowały się? Co jest grane? Powinienem mieć dziesięć procent. Dziwne. W każdym wypadku, yy, idąc dalej, jestem przekonany, że ustawiłem je dobrze, no ale LOL działa jak działa. Pierwszy przedmiot, jaki buduję, to jest łezka. Łezka pozwala mi nabijać, y, jak najszybciej manę. Karthus jest strasznie manożerny. Yy, I po prostu im szybciej ją nabijemy, tym lepiej. I zaraz jak ją złożę, to będę opowiadał, w jaki sposób nabijam łezkę. Taki bardzo efektowny.
Dlaczego, czy co kontruje Karthusa? I to jest właśnie taka sprawa, że wszystko kontruje Karthusa na midzie. Fizz kontruje, Brand kontruje, LeBlanc kontruje, Kassadin kontruje Karthusa, co nie kontruje Karthusa? No, prawdę powiedziawszy, nie wiem, co tak naprawdę może nie kontrować Karthusa. O właśnie, bombkami można sprawdzać, co się dzieje w buszu. Trzeba z tego bardzo mocno korzystać, tak jak Lee Sin ze swojego Q. Tak samo za pomocą spellu Wall of Pain, czyli jego W, można również skautować do przodu. Ale jest taki duży minus, o którym ludzie nie wiedzą, że Wall of Pain pokazuje tylko po bokach. Nie pokazuje, co się w środku dzieje. To znaczy, gdybym puścił go teraz tutaj w bush, tutaj, to pokaże mi tylko, co jest tu i co jest tu. O tym trzeba <laughs> pamiętać. A w środku nie będzie widać. Pomogę Lee Sinowi. No już lepiej nie, bo mu zabiorę. No, dobra, pomogę, pomogę. Jestem dobrym kolegą. Parę ciosów. Raz, dwa, trzy. I wracamy. I teraz tak, w jaki sposób farmimy Karthusem? Karthus jest super postacią do farmienia. Jest chyba nawet najlepszą postacią do farmienia w grze. Uderzamy tak miniony, żeby wybrać tylko pojedynczy cel, ponieważ Q Karthusa zadaje podwójne obrażenia jednemu celowi. Czyli teraz na przykład muszę uderzyć tutaj. O, czasami nie wychodzi. I obijamy postacie wroga. Haras po prostu Karthusa jest nieziemski. O właśnie. Raz, dwa, trzy. On się oczywiście wyleczy, bo ma dużo tych swoich speli. I yy, biorę E, jego aura. Nie dlatego, że będę z niej korzystać, ponieważ jest E strasznie manożerna, ale dlatego, że daje mi pasyw regeneracji many, który się przyda, żeby dłużej tu wytrzymać. Ogólnie z E nie należy korzystać, yy, chyba że jest na drugim poziomie. On na mniejszym poziomie po prostu yy, nie opłaca się, zadaje więcej. O, ładnie go bije. Zadaje więcej, za mało obrażeń w stosunku do yy, wydanej many. Lepiej maksować Q. Okej. Ten Ryze tutaj widać, że się leczy. I kolejna bombka. I jeszcze jedna. Pamiętać trzeba, grając Karthusem, że bombki walić za wroga, który jak widzi, że jest bombka, odruchowo się cofa w tą bombkę. Jaki miły. Już tam idę. Zawsze trzeba zaznaczyć, że się tam idzie. Komunikacja w drużynie to podstawa.
Trochę spóźniony jestem, mam nadzieję, że do mnie podejdzie. O, podszedł. Dziękuję, thank you. I dobrze, idziemy na Ryze'a. Teraz jak mamy y, nasze blue, to farmienie <laughs> będzie bardzo proste. On już nie ma blue. First Blood, gratuluję. Normalnie, gdybym się bał, yy, wziąłbym W, żeby uciekać po prostu z ganków. Ale ponieważ widzę, że na mapie wszyscy są gdzie powinni, no to jakoś tako jest ok. No i bijemy tego Ryze'a. Starając się obijać te miniony, które mają najmniej H P. O, steleportuje się. Gdzie on się teleportnął? Tutaj. I nie zdążył. Super. Co do moich speli, on ma też teleporta, ja też mam teleporta. Teleport jest zarąbisty. Na Karthusie, muszę go pokazać, ale jeszcze nie w tej chwili. Teleporty na Karthusie po prostu wychodzą tak często i tak super. O, może mi się uda, może mi się uda. I... I jeszcze raz. I jeszcze raz. I właśnie tak się robi teleporty na Karthusie. One po prostu wychodzą tak pięknie. Wskakujemy w defilu, wróg nie wie, co się dzieje, spowolnienie. A jeszcze jak wybierzemy taki cel, którego wróg nie ma prawa zobaczyć, że się do niego teleportujemy, dopóki jest za późno, to wtedy po prostu to już jest O P. Ten teleport, jak jest, y, są różne wir walki, że tak powiem, często można po prostu nie zauważyć, albo jak się bije miniona, albo się patrzy po mapie, to widać po zachowaniu wroga. No i oni po prostu w tym momencie nie cofają się, a Karthus jak wskakuje i widzi taki cel, który ma mało życia, no to już praktycznie nam nie ucieknie. Taki wróg. No i tak, zauważycie może, że priorytez-, priorytezuję, yy, staffa zamiast buty. Buty są dla mnie mniej potrzebne, <laughs> niżeli po prostu ta mana na starcie i A P, którą ona daje. Mam już ulti, ale nie będę z niego korzystać, ponieważ to nie jest główny spell Karthusa. To dobijanie to jest, yy, <laughs> tak naprawdę tylko na filmikach, gdzie ktoś się pokazuje, jak to z u-, z ulti może zrobić killa. Yy, ja tutaj będę go trzymał do ostatniej chwili, chyba żeby zatwierdzić, że tak powiem, killa. Korzystać będę tylko w ostateczności, nigdy nie będę, yy, korzystał, chyba że jestem naprawdę pewny, że to zabiję. On mnie bije, ja jego biję. No jak widać, trzeba zawsze bombki dawać za wroga. I tak, yy, taka mała rada, kiedy wróg wchodzi tutaj, to znaczy, że zaraz będzie tutaj. I po prostu możemy odruchowo już walić w drugą stronę, yy, ponieważ tak się gracze po prostu zachowują.
Co my tu możemy zrobić? Ten Ryze nie jest zbyt dobrą postacią, widziałem lepszych, ale nie jest też tragiczny. Zobaczymy, jak będzie w późniejszej fazie, w późniejszej fazie gry. Ja oczywiście lubię sobie nabijać łezkę w momencie, kiedy nic nie robię, w ten sposób klikając po prostu Q. Trzeba zwrócić uwagę, że to nam nie przeszkadza w chodzeniu. Proszę bardzo, ja sobie pokażę. Idę tutaj, w to miejsce i po drodze po prostu nabijam. Tak jest. I to się bardzo opłaca. Jeżeli idziemy przez całą mapę, to zdążymy nabić około dwudziestu do trzydziestu many. Zanim dojdziemy. Wszystko wygląda spoko. Żadne ganki się tutaj nie szykują. Ten Zac zniknął na chwilę. O, tutaj jest. Zaraz będzie gank na mnie. Bo ma blue, a przecież sam sobie nie zrobił. Ważną sprawą jest, grając Karthusem, żeby mieć przewagę farmy. Yy, I po prostu jeżeli widzimy dżunglera, który jest bardzo daleko albo jest na gankach, możemy spokojnie zabrać jego dżunglę i proszę się tego nie bać. W momencie, kiedy on to robi, zanim tutaj dojdzie, to już się połowa farmy zrespi. Oczywiście nie w tym przypadku, bo zrobiłem to trochę za późno, ale to mi wybaczy. To jest tylko kilka creepów, a on i tak będzie tutaj wskakiwał mi na mida. S S mid. Coś tutaj planują. On tutaj chce wskakiwać, tak jak podejrzewałem, ale nam raz gdzieś zniknął. Nie mam teleporta, bardzo żałuję, bo bym drugi raz tam skoczył na bota. Ja sobie później kupię budki pod teleporta, bo się bardzo tutaj przydaje. Jest Ryze. O, może mnie teraz zabije. No niestety. No niestety. O. Dobrze. Ale Zaka nie zabili. I proszę, pierwszy przedmiot gotowy. Archangel sto szesnaście, a na początku miałem siedem A P. I to jest w dziesiątej minucie. Co tu się dzieje?
No, o, jaki ładny arrow, tylko trochę źle wymierzony, ale jestem pod wrażeniem. No dobrze, i wracamy do farmienia. I w tym momencie właśnie mogę sobie spokojnie wziąć farmę naszego dżunglera. Później sobie pójdę na blue, bo przecież zanim on dojdzie do tej farmy, to zrespi się. A po co ma się marnować? Idziemy, idziemy. Jeszcze nie miałem okazji w ogóle skorzystać z Requiemu. Ale na to przyjdzie czas. On zadaje, yy, pokazuje, że prawie trzysta obrażeń, ale de facto nie liczmy więcej niż na dwieście, dwa paski. Ponieważ te dwa paski to jest taka praktyka, że tak powiem. Yy, dwa paski, bo więcej Magic Resist yy, odbiera. Jest tak naprawdę dobijanie na pierwszym poziomie ulta jest strasznie trudne. I teraz to boskie farmienie pokażę. Mogę nawet nic nie robić a i to wszystko znika. Samą aurą można farmić. Karthus jest chyba najlepszą postacią do farmienia. Wyobraźmy sobie sytuację, że wszystkie trzy inhibitory nasze padły. I która postać mogłaby trzy fale minionów jednocześnie wyfarmić? <laughs> I jeszcze się na tym wyleczyć. Karthus. O, widzę, że jakiś tutaj problem. Idę pomóc. Nie, on ogarnia, ogarnia. A tego jeszcze przestraszyłem. Jeszcze go tutaj trochę obiję. Nie, uciekł, uciekł. Ale mamy Wolibera. Przeżył. Ja to źle zrobiłem, kompletnie źle. Proszę tak nie robić. Nie używa się ulta, chyba że naprawdę jest się y, martwym albo w bezpiecznej pozycji. Ale po prostu myślałem, że ten Ryze spanikował i wrócił. A później się zorientowałem, że za mną biegł. No nic, miałem, miałem dwa bufy, teraz on ma dwa bufy. Przegrać ostrożniej. I ponieważ gram Karthusem samobójcą, to teraz będę budował wotę. Naprawdę nie wiem, co jest z moimi masterisami, dlaczego mam tylko dwanaście procent, a nie dwadzieścia dwa procent. Ale da się to przeżyć. Bardzo ładnie. Czy dobiję drugiego? O, uwaga! Wyczyszczony. I padnie mu ten mit.
Jest. On jest głupi, przecież teraz padnie. To było samobójstwo, rzucać się na Karthusa Zakiem. O, zajdziemy go. O nie, co tu się dzieje? Spell Vamp. It works. No, przeżył. <laughs> Spell Vamp, ale jeszcze za mały ten Spell Vamp. Pięknie. Piękna strzała. Beautiful. Gratulacje dla Aszy. No i dopiero teraz sobie kupuję łódki. Mam penetrację, mam spell vamp. I zaraz mogę skorzystać z teleportu. Nie, nie goni go, szkoda. Chciałem mu pomóc. Nie, nie uda mi się ten teleport, ponieważ jak ja tutaj się pojawię, to on mi ucieknie. Bez problemu. Tym nie będę zabierał z ulta, nie ma sensu. Ja tutaj czekam, gdzie tu mogę wskoczyć? Gdzie mogę wskoczyć? Gdyby tu były jakieś wardy, to ja bym to by spokojnie sobie wskoczył i zrobił od tyłu dubla, ale tak... Hmm. Nie za bardzo mogę. Nigdzie ich nie ma na mapie. Co robić? O, tam się dzieje coś. Coś się dzieje. Niby marnuję czas, ale jak dobrze wskoczę, to mogę zrobić albo na topie, albo na bocie, yy, a nie wiem jeszcze gdzie. Nie, sobie radzą pięknie. No nic. Nigdzie nie miałem wardów. Zmarnowałem tylko czas. Bywa i tak. Ale to nie jest tak, że nie zabiłem też. No. Mogłem użyć wcześniej, ale nie chciałem robić kill steala. To jest bardzo wredne, jak <laughs> Karthusa się wykorzystuje do zabijania innych. Czy w sensie zabierania ki- killi.
Karthus to jest bardzo zespołowa postać. Najlepiej jak się komunikujemy teamspeakowo, mówimy sobie dawaj ulti i biegamy. Ciekawe, czy ma tu wardy. Pewnie tak, pewnie tak. Zawsze pamiętamy, żeby sprawdzać bombką, czy ktoś przed nami nie stoi. To praktycznie nic nie kosztuje, a może nam uratować życie całe. O. Nie, może mi zrobić combo. Ma go. Pięknie. Bardzo ładnie. Hmm. Co tutaj zrobić? Mam pchniętą wieżę na midzie. Mógłbym teraz chodzić sobie po liniach. Ale dobrze było już mieć jakiś przedmiot złożony, albo na topa pójść rzeczywiście. O, tam jest dwójka. Nie będę mu zabierał farmy, bo będzie na mnie zły. Ale może uda się nam wskoczyć. Akurat zasięg jest ok. I teraz. A, przyspieszył. No nic. Ale zadałem tutaj większość obrażeń. Tu gdzieś jest Zac. I mam Serafina, co daje mi dużo, chyba czterysta życia więcej w czasie walki. Idę pomóc. No i właśnie się przydał. Spellvamp plus Serafin. I jak widać, yy, Serafin i Spellvamp działa. Idę się nafarmić, odzyskam życie, odzyskam manę. Bardzo ładnie. Farma leci, kasa leci, dwa i pół tysiąca. Trochę jeszcze tutaj wezmę i wracam się do bazy.
Normalnie, gdybym y, przesiadywał w bazie, chociaż teraz nie przesiadywałem, włączam sobie mojego Defile'a, ponieważ on nabija łezkę. W momencie, kiedy coś kupujemy w sklepie, to w ten czas po co marnować? Możemy sobie coś kupować dobrego. I co teraz będę budował? Będę budował Zonię w pierwszej kolejności. Poczekam sobie. Zonia ważniejsza niż Wota jednak, bo mam dość kasy, żeby ją kupić prawie. I pozwoli mi przeżyć takie kluczowe momenty. Będę tankował. O. Dobrze, że ci z bota się zorientowali. Ten Volibear wcale nie jest taki straszny. I farma, ciach, i nie ma. Znikło. Gdzie to było? Nie wiadomo, znikło. A co ja go będę gonił? Po co mi to? No właśnie. Czasami nie opłaca się po prostu za kimś latać, bo jeszcze by, bym tak kogoś po prostu spotkał. Kto by odwrócił szale zwycięstwa. Dobrze, co my teraz możemy zrobić? Nie mam gdzie się teleportować, ale tam lecę. Jeszcze tego Zaka zabijemy za trzy sekundy. Nie, ucieknie. Czekałem na Wall of Pain, a ten już ucieka i mądrze. Serafin się przydał, Spellvamp się przydał, mogę tankować dzięki nim całą wieżę. I jeszcze się teraz wyleczę. No i dobrze, co teraz mamy? Ten na bocie walczy, ten się tutaj niby farmi, dopiero dwunasty poziom, ja mam prawie szesnasty. Mm, ten Ryze nie będzie jakąś większą przeszkodą w czasie tej gry. Podejrzewam, że będzie nią Zac. Nie, nikt nie będzie. Poddali się. Także miło się grało. Yy, trochę szybka gra, nie, po, nie, nie zbudowałem całego buildu. Prezentuję jeszcze statystyki z tego meczu. To oczywiście tylko yy, zalążek informacji o Karthusie. Jeżeli bylibyście zainteresowani dowiedzieć się więcej, yy, to zapraszam. Być może zrobię następny odcinek. I do zobaczenia.